Panie i panowie, ze smutkiem wam o tym donoszę, ale chyba doszło do ogromnego skandalu.
No, this can't be.
Jak pewnie już wszyscy wiecie, bo informacja ta ujrzała światło dzienne chwilę po zakończeniu trzeciego tygodnia LEC-a, Yamatocannon, aktualny trener Karmine Corp, został pożegnany przez organizację, no i nie będzie dalej prowadził naszej ulubionej esportowej organizacji. Dzisiaj kilka słów o tym, dlaczego nie podoba mi się ta decyzja, jaka w ogóle jest rola coacha w esporcie i co to w ogóle oznacza dla przyszłości projektu, jakim jest KC. Ale oczywiście też na samym starcie uczciwie przypominam o zostawieniu łapki w górę, lajka, suba, komentarza, jeżeli podobają Ci się tego typu treści, kolego lub koleżanko. No i też druga sprawa, druga informacja, a właściwie bardziej prośba, bo już teraz wiem, że prawdopodobnie na sobotę nie uda mi się nagrać jakiegoś mega mocno przygotowanego filmu, więc wręczę się wami. Słuchajcie, nigdy w życiu nie zrobiłem czegoś takiego jak Q&A, więc jeżeli macie do mnie jakieś pytania, to zadajcie je w komentarzu. Jeżeli będzie ich więcej niż 10, to w takim razie zrobię taki odcinek, a jak nie, no to będzie mi bardzo przykro, że macie mnie głęboko w dupie. Ale jestem też gotowy na tę ewentualność, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Alternatywą jest oczywiście brak materiału, a tego chyba nikt by z nas nie chciał, a więc do roboty. No dobrze, to teraz pogadajmy w ogóle o tym, co się wydarzyło. Ja osobiście zacieram rączki, bo uwielbiam, kiedy Karmine Corp robi rzeczy kontrowersyjne, na szczęście robią ich dużo, fani ich też w tym pomagają, więc my w Polsce już od pewnego czasu mamy używanie, kanały esportowe wykorzystują <laughs> bardzo mocno to, że Karmine Corp lubi sobie delikatnie odpierdolić, no i dzięki temu zbierają się darmowe wyświetlenia, więc z tego miejsca wielkie gratulacje dla Kameto za kolejny kontrowersyjny ruch. Jak czytamy w ogłoszeniu opublikowanym na profilu organizacji z Francji, po zakończeniu Winter Splitu podjęli oni decyzję, żeby na następny sezon nastąpiła zmiana na pozycji head coacha, czyli głównego szkoleniowca. Z tej pozycji został zwolniony Yamatocannon, a jego obowiązki przejmie szkoleniowiec Reha Reha, pseudonim Reha Ramanana. I to on będzie pełnił obowiązki głównego szkoleniowca zespołu. O panu Resze nie mam żadnej opinii, wiem jedynie tyle, że od początku jego kariery współpracował z Karmine Corp, a więc jest takim żołnierzem Kameto, był od startu projektu w różnych rolach, czy to jako analityk, czy to jako asystent. No i teraz dostaje trochę więcej zaufania w swoje ręce, no i będzie miał okazję poprowadzić ten hype'owy projekt w LEC-u. Jak dalej pisze organizacja, kontynuują rozmowy z agentem Yamato Cannona, żeby zdecydować, jaka będzie jego przyszłość. Na razie będzie on przebywał na ławce rezerwowych. Oczywiście potem organizacja dziękuje fanom za wsparcie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Na moment nagrywania Yamatocannon jeszcze nie odniósł się w pełni do tego ogłoszenia. Napisał on jedynie na swoim Twitterze, że potrzebuje kilku dni na przemyślenie i dziękuję za całe wsparcie. No dobrze, więc za chwilę porozmawiamy sobie o tym, skąd taka decyzja mogła zapaść, czy mi się podoba, czy mi się nie podoba, ale najpierw, żebyśmy mieli pewien punkt wyjścia, no to pogadajmy na temat następujący. Kim w ogóle jest w esporcie trener i jakie są jego obowiązki? I prawdę mówiąc, ocena jakości pracy trenera w esporcie jest bardzo, bardzo trudna. Tak naprawdę dla nas, z perspektywy widza, jedyne informacje, jakie możemy zdobyć i na ich podstawie ocenić szkoleniowca, to po pierwsze, Drafty, które pokazuje drużyna, w jaki sposób rozwijają się zawodnicy, jakie są wyniki i co mówią gracze na temat poszczególnego coacha. No i już z tym jest kilka problemów. Przede wszystkim chciałbym rozprawić się z tym mitem, że dobre drafty albo słabe drafty to jest wina albo zasługa trenera. Mam takie wrażenie, że w tym naszym europejskim dyskursie do takiego, powiedzmy, stanowiska bardzo mocno przyczyniło się G2 w okresie pracy z Grabsem, gdzie bardzo często memowali oni, że hehe, Grabs znowu zrobił słaby draft i znowu przez to przegraliśmy. No otóż tak nie wyglądają realia. Bardzo często draftowanie opiera się na tym, co w danej chwili mówią zawodnicy, jak się czują, a trener ma to jedynie w pewien sposób spajać. Oczywiście scenariusze na różne pomysły draftowe są rozpisywane przed startem gry, ale jak pewnie wiecie, różnie to bywa w praktyce. Zespoły idą indywidualnym tokiem przygotowawczym, grają na różne drużyny, wyciągają różne wnioski, testują różne rzeczy i nie wszystko jesteś w stanie przewidzieć. Więc pewien element improwizacji w draftach zawsze jest i nie zawsze trener ma na nie wiążący wpływ. Kiedyś bardzo chciałem zgłębić ten temat, jak na dobrą sprawę mam oceniać pracę trenera i rozmawiałem na ten temat z wieloma doświadczonymi zawodnikami, tymi mniej doświadczonymi, z samymi szkoleniowcami, osobami z organizacji. No i tak naprawdę zawsze konstatacja była jedna, że z punktu widzenia postronnego obserwatora my nie jesteśmy w stanie wysnuć stuprocentowych właściwych wniosków. Bo do każdej drużyny sportowej potrzebny będzie inny trener. Mamy projekty złożone z młodych zawodników, rozwojowych talenciaków, którzy jeszcze nie mają dużego doświadczenia w grze competitive. Do takich rosterów zazwyczaj dobrze sprawdzają się trenerzy, którzy potrafią ich nauczyć, czy to gry na linii, czy to jakichś podstawowych rotacji, czy to takich prostych zasad funkcjonowania w obrębie drużyny. I do grona takich trenerów zaliczyłbym chociażby Bezuma, czyli coacha bardzo mocno znającego się na grze, posiadającego naprawdę wyśmienitą wiedzę merytoryczną na temat League of Legends, natomiast nie do każdego składu taki trener będzie potrzebny. Kiedy mówimy o składach, które są już o wiele bardziej doświadczone i nie potrzebują aż tylu porad od trenera w temacie tego, jak liniować, no bo już to potrafią, często w takich projektach lepiej sprawdza się trener o charakterze lidera, pewnego polityka, który będzie umiał rozwiązać problemy w drużynie, który będzie tym zawodnikom potrafił zadać odpowiednie pytania, które będą stymulowały ich rozwój, albo pobudzić jakąś dobrą dyskusję, która wpłynie pozytywnie na rozwój całej drużyny. Dlatego też trener dobrze wyglądający w jednym projekcie niekoniecznie będzie dobrze wyglądał w drugim. Za takich trenerów, liderów uważało się Grabsa, do pewnego stopnia też Yamato Cannona. Myślę, że Delord też kojarzony na pewno przez większość z Was jest trenerem, który raczej w tym kierunku się udaje i nie możemy powiedzieć, że jeden charakter trenera jest obiektywnie lepszy albo jest obiektywnie gorszy. Szczególnie też, że praca w drużynie to nie tylko praca head coacha, tylko całego sztabu i bardzo często jeżeli mamy do czynienia z trenerem, który ma powiedzmy bardzo dobrze rozwinięte umiejętności miękkie, świetnie dogaduje się z ludźmi, umie rozwiązać problemy w drużynie, ale powiedzmy, że delikatnie brakuje mu wiedzy merytorycznej o grze i nie jest aż takim ekspertem do głębi poznania League of Legends, no to często tę lukę wypełni czy to asystent, czy to analityk, czy to jeszcze ktoś inny, nie wiem, trener pozycyjny, który pracuje z zawodnikami na poszczególnych rolach. Ile ja słyszałem historii o tym, że trener, który na papierze wydawał się być dobry, nie potrafił na przykład ogarnąć scrimów, albo był praktycznie nieobecny przy takim życiu na co dzień drużyny i to wpływało negatywnie na wyniki, mimo tego, że sam trener na LoLu się dobrze znał. No i teraz wychodząc z tego punktu dochodzimy do tematu dość problematycznego, czyli tego, że my na dobrą sprawę Nie możemy ocenić, czy Yamatocannon był problemem, czy nim nie był, bo my nie byliśmy wewnątrz drużyny, bo my nie widzieliśmy, jak wyglądała etyka pracy Yamato, jak wyglądało jego przygotowanie merytoryczne, jak podchodził do zgrania tego teamu. My widzimy jedynie wyniki i bardzo malutki wycinek pracy na co dzień. Natomiast jest jedna rzecz, która zawsze będzie wspólna, nieważne dla jakiego trenera. Trener potrzebuje czasu. Praktycznie nikt, nawet jeżeli ma jakieś fantastyczne narzędzia, nie będzie w stanie ich wprowadzić i powiedzmy otrzaskać się z drużyną na przestrzeni dosłownie kilku tygodni. A te kilka tygodni dostał Yamatocannon. To jest dla mnie w tym wszystkim najdziwniejsze. Dlaczego zmieniamy trenera po splicie zimowym? Splicie, który w szerszej perspektywie nie ma aż tak dużego znaczenia. No bo przecież, jeżeli chodzi o wyjazd na MSI, no to mamy jeszcze sezon wiosenny, gdzie startujemy od początku i tak naprawdę wszystko, co się wydarzy w zimie, nie ma aż tak dużego znaczenia. Dostajesz dużo dodatkowego czasu na to, żeby jeszcze tę drużynę jakoś zgrać, może złapać wspólne flow i na bazie tych skrupulatnie budowanych doświadczeń możemy budować dalszy sukces na kolejne splity. Tutaj Yamato tego nie dostaje i to sugeruje, że wewnątrz musiały być jakieś duże tarcia albo gruntowna różnica w poglądach. Tylko teraz między kim a kim? Czasem zawodnicy mają wpływ na zwolnienie trenera. Jeżeli wszyscy podzielają opinię, że trener nie jest dla nich najlepszy i mają ku temu dobre dowody, zdarzają się takie sytuacje we sporcie, że idą oni do menadżera czy do właściciela organizacji, no i trener jest wymieniany. Natomiast to nigdy nie jest dobre rozwiązanie, mam wrażenie, z takiego punktu widzenia budowania pewnej hierarchii w drużynie, no bo w mojej opinii trener powinien być jednak nad zawodnikami. To jest ta osoba, która jest pewnym zwierzchnikiem drużyny, która pośredniczy między graczami, a całą resztą staffu z organizacji. Więc jeżeli czysto teoretycznie dochodzi do takiej sytuacji, no to coś jest postawione tutaj na głowie. Okej, no to w takim razie druga dynamika relacji. Mamy trenera i mamy zarząd orgi. I nie mam zielonego pojęcia, czy to jest prawda, ale zakładam teraz foliową czapeczkę i snuję domysły wyjęte z mojej własnej dupy. Bo trzeba pamiętać, że Karmine Corp jest bardzo specyficzną organizacją. To orga założona przez streamera, drużyna, która bardzo mocno opiera się na takich swoich legendach, tak? To nie jest przypadek, że w pierwszym sezonie tej organizacji gra Cabochard, gra Targamas i gra Saken. I przy okazji wszyscy ci zawodnicy wyglądają słabo, jak się później okazuje. I w takiej sytuacji, w takiej organizacji, jako trener, który ma za zadanie zbudować skład, pewnie nie jest łatwo operować, szczególnie kiedy tak mocno konkretna organizacja zwraca się w stronę konkretnego kraju. W tym przypadku będzie to oczywiście Francja. Więc gdyby czysto teoretycznie Yamatocannon przyszedł do Kameto i powiedział: siema stary, nie podoba mi się gra, dajmy na to Cabocharda, Sakena, Targamasa, chciałbym ich wymienić. Czy myślicie, że jest to łatwa pozycja negocjacyjna? No bo ja specjalnie jej nie zazdroszczę. Dochodzą nas słuchy, że organizacja będzie grała w niezmienionym składzie w przyszłym splicie. I to jest dla mnie tym dziwniejsze, że z jednej strony widzę tutaj wiarę w pewien długofalowy efekt tego projektu, a z drugiej strony myślę, że dość ważny element, jaki jest head coach, zostaje wymieniony już po 3 tygodniach rozgrywkowych, kiedy tak naprawdę nawet nie masz czasu, żeby udowodnić, co tak naprawdę możesz zrobić. I nie jestem stuprocentowo przekonany, że wiecie, było tak, że Yamato przyszedł, powiedział, chcę wymienić tego i tego i został za to zwolniony. Wątpię, żeby tak było.
Ale to, że występuje ta zmiana tak wcześnie w roku esportowym, w tym kalendarzu, delikatnie sugeruje mi, że jakieś większe tarcia musiały tam nastąpić. Bo inaczej ja nie widzę sensu zatrudniania Yamato Cannona. No chyba że plan był taki, że bierzemy docelowo Rechę jako szkoleniowca albo innego gościa, który z KC jest związany. Bierzemy Yamato, jak nie pójdzie, no to mamy powiedzmy kozła ofiarnego i możemy dalej realizować nasz plan. Ale takie knowania i dziwne strategie, no nie wiem, czy to jest <laughs> rzeczywistość. Aczkolwiek, no kto wie, może, może. A no cóż, jak czytamy twitterową blogosferę, no to wiemy, do czego zdolni są Francuzi, także w nic już chyba nie możemy wątpić. I teraz dochodzimy do kolejnego tematu. Co tak naprawdę było problemem w Karmine Corp? Nieco dłużej na ten temat wypowiedziałem się w materiale o KC właśnie po ich niefortunnym starcie w LEC-u, a więc jak ktoś jest zainteresowany, no to odsyłam, bo myślę, że opinie się specjalnie nie przedawniły. I trzeba przyznać, że no nie trzeba być ekspertem, żeby zobaczyć, że poszczególni zawodnicy dość mocno underperformowali i chyba trener nie miał za dużego wpływu na to, że jeden z zawodników, który historycznie grał świetnie Azirem, nagle tym Azirem gra, jakby był po prostu pijany albo pierwszy raz dotykał tego czempiona. Weźmy na warsztat te nieszczęsne drafty, tak? Bo często przez ich pryzmat postrzega się jakość coacha. Czy drafty KC były tragiczne? Nie, nie zawsze były idealne, ale myślę, że było kilka momentów, kiedy naprawdę zestawienie bohaterów to coś, na co nie można było narzekać, a za to wykonanie pozostawiało nieco do życzenia. No dajmy na to chociażby sytuację z tej ostatniej mapy przeciwko teamowi BDS, kiedy piknięty został Olaf i praktycznie sam przejechał się po przeciwnikach. To było fajne rozwiązanie, nie wiem, na ile to był call Yamato, na ile to był call Cabosharda, ale nawet z punktu widzenia takiego wyjściowego, ta rzecz, za którą często się ocenia trenerów, no chyba była tutaj okej, nie? Dla mnie po prostu statement KC, a późniejsza decyzja o tym, żeby zostawić ten roster, mi się nie klei, albo sugeruje jakąś dużą intrygę, o której istnieniu po prostu nie wiemy i bardzo prawdopodobne, że się nigdy nie dowiemy. Pytanie też, co będzie dalej z Yamato, czy będzie siedział na ławce w KC i pobierał paycheck, czy też może będzie szukał kolejnej drużyny, w której będzie mógł udowodnić swoją jakość. A może popracuje trochę z drużyną w nieco innej roli i przywrócą go z powrotem. No tego tak naprawdę nie wiemy. No i chyba to tak naprawdę wszystko, co możemy powiedzieć o tej sytuacji. Dużo niewiadomych, ale pewne sygnały, które płyną z tych komunikatów, nie są napawające optymizmem. Szczególnie też nie podoba mi się fakt, że KC nie dokonuje żadnej zmiany na kolejny split. Wydaje mi się, że wymiana supporta albo jednej z solowych alejek byłyby w porządku, bo to chyba są takie największe palące problemy w tej drużynie, zarówno gameplayowo, jak i komunikacyjnie. No a tak, zostaniemy z projektem, który pewnie znowu okaże się być dysfunkcyjny, szok i niedowierzanie. No chyba że ten trener Recha okaże się być totalnym smurferem i nagle KC zrobi top 1, ale szczerze w to wątpię. Tak czy inaczej, przypominam o zostawieniu pytań do Q&A, które ukaże się pojutrze najpewniej, jeżeli te pytania zostawicie. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o zwolnieniu Yamato, co myślicie o KC i ich sezonie, bo szczerze mówiąc gorszego debiutu chyba nikt nawet nie sugerował dla tej ekipy. To jest beznadziejne powitanie się z Lecem i no cóż, nie tego oczekiwałem po projekcie tego kalibru. No ale my Polacy zjednoczeni w nienawiści przeciwko KC zacieramy łapki, bo znowu sąsiad dostał po dupie. Pozdrawiam was serdecznie i do usłyszenia jutro. Na razie.